Siema, ja jestem Florsen, witam was w kolejnym odcinku z gry Half-Life. Skończyliśmy tutaj, gdzie mnie zrzucali multum wybuchowych beczek. Ciekawe, czy dalej będą. O kurde, dalej są! Wycofać się! Ile jeszcze? He, wiedziałem, gnoje. Jaki cudem ten chłop nie dostał z tamtej beczki? Co jest? No, zdychaj, gnoju. Jeszcze tutaj jeden jest. Tak więc no, intensywny początek. Skąd? Dobra. <laughs> To było prostsze niż myślałem. <laughs> Na drabinę. Dziękuję. O kurde, więcej tych beczek. Nie wiem, ale póki co ta gra jest 100 razy lepsza niż jedynka, szczerze mówiąc. I w ogóle dzięki za ciekawostkę, że ci ludzie się, że te chłopy to nie jest chyba kombinat, tylko to jest... O kurde! Gnoju. Tylko, że to jest tego, jakieś cywilne... I super, straciłem tarczę. Że to jest cywilna ochrona, coś takiego. Tak więc, no ale będę ich kombinatem nazywał, bo tak prościej będzie. Dobra, wchodzimy już tutaj głębiej do kanałów. Słyszę helikopter. To zazwyczaj... Mogę wziąć cegłę? Mam cegłę! Ale to nie jest Eugeniusz. That is not the same. Tam coś może być ukryte. Mogę się tam dostać jakkolwiek? O! Mogę? Aha! Serio nic tu nie ma! Ale zawód. Dobra, nagrywa się. A jak mam się tam dostać? Chciałem robić Fortnite'a jakiegoś z cegłami, kurde. Nie wiem. I been... Uff. Więcej cegły potrzebuję. Czy jest tu może po prostu drabina? Nie ma. Czy ja serio muszę robić Fortnite'a? Ile cegieł mogę potrzebować? Dość sporo. Oho, o, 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 o. Mam plan. To się nazywa huśtawka.
Czyli jednak nie muszę robić Fortnite'a, mogę robić huśtawkę. Dwie cegły. Ile będzie potrzeba cegieł, żeby utrzymać Gordona? Przekonajmy się. 3. Dobra, 3 to dalej za mało. Tutaj konstrukcja Fortnite'owa, dobra, bierzemy. Czwarta cegła. Nie! Ale w sumie teoretycznie, gdyby... Okej. Okay. Super. No czemu ja jakoś tak nisko skaczę? O co chodzi? Nie no, raczej to tak mam zrobić. Okej, cegła się w powietrzu postanowiła zatrzymać. Czemu to się teraz tak huśtasz? Ziomek! No. Dobrze zrobił. Jest tu coś ciekawego może? Jakaś skrytka? Witam państwa. Witam, proszę, panie helikopterku. Witam bardzo serdecznie. Jestem Florsen, a ty? Jak się nazywasz? O kurde, nazywa się chcesz mnie zamordować. O kurde, gdzie ja mam iść? Drugą stronę. Zdychaj. Uff, durna beczko. Czemu nie mogę zamknąć? O, tu jest jakaś skrytka. Idę. Idę tu. Uhuhu. A co my tu mamy? Witam dżentelmena. Jak tam u pana? Chyba nie najlepiej. No. To ja panu nie przeszkadzam tutaj. Uhuhu. A co my tu mamy? Lubię to. Aha. Gnoje. No co my tu mamy? Uhuhu, dużo skarbów. Kurde, czemu tutaj dostaję... Tylko, że... Siema zwłoki. Co tam? Kurde, dużo tu ludzi zdechło. Nie wiem, niestety widzowie drodzy, wakacje się kończą. Może to będzie równoznaczne, że będę zarazem bardziej aktywny i zarazem mniej.
A, już widzę, gdzie mam iść. Ile tu tych przejść jeszcze jest? Ile tego jest? Wybuchowa? Tak jest. Nie ten przycisk, tylko ten drugi. Dobra, zdychajcie tam. Ten helikopter będzie upierdliwy dość. Zostaw mnie, psychopato. A co my tu mamy? Deskę. O, amunicja. Kurde. Jednak coś tu było. Fajnie, to mi się podoba. Lubię to. Ale no, wakacje się kończą. Może kanał będzie zarazem mniej bardziej aktywny, bo może nie będę gadał do późnych godzin. Ale też wiecie, nauka. Dużo innych rzeczy. Nie, możecie w sumie... O, pytanie dnia dam, jak wam mijają wakacje? Możecie napisać w komentarzu. Mi całkiem dobrze. Trochę tam porobiłem rzeczy. Dużo też siedziałem w chałupie, w sumie większość czasu. A czemu jestem walonym introwertykiem? Brawa dla mnie, że jestem przegrywem? Co? Trochę wred. Ale dobra. Tutaj trzeba zniszczyć. Ała.
Get in here, hurry! Civil protection is on to us. They're tearing down the road.
Ta, to jest ochrona cywilna.
Looks like you're gonna be the last one through.
No.
Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every CP unit in City 17. Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. You better get going before they sweep through here. Oh, shit! Too late!
O kurde, co to za gówno? Won mnie stąd, gówno. O, ła! <laughs> Zajmij się tam niby.
Close call. Thanks for your help.
Tak ci bardzo... O kurde, widzę, że miałeś tu jakąś kuchnię mini.
It isn't safe here.
No.
I'll give you some supplies to keep you going, but you really gotta go.
To mi daj. Dasz mi coś? To za Żyd walony. I se tutaj siada. Co za chłop, co ma wywalone. Gdzie na? Co my tu mamy? A, tędy pewnie wleciały.
Nie wiem, kanały sobie wymyślili. Dobra, chłopy! Chłopy! Myślicie, że jesteście dla mnie straszne jakieś? Oprócz tego, że latacie jak jakieś gówna i macie dźwięk leczenia. Kurde, ile was tu może być? Walone manhaki. To są chyba manhaki. Oczywiście z czego? Z Garry's Moda. Tak samo jak tamta mapa, ta kolej, to też było z Garry's Moda. Ała. Czy one się wysadziły?
Systems engaged. Morphine administered.
Ała. Chuj, ała. Że to będzie leczenie ukryte. Albo chuj w dupie. Znaczy, ptaszek w dziupli nie swojej. No, otwieraj się! Gówno jebane. O kurde, mam lepszą broń. U, coś tam widzę. Ej, ja tam muszę iść. Sorry, lucik widzowie. Trzeba pójść, zebrać lód. O, widzę, że kolejny jakiś Co ten ziomek tu robił? Co to za zaraza tutaj jest jakaś? O kurde! Witaj, przystojniaku. Z headcrabem na głowie. O, jest coś tam jeszcze. Bierzemy. U, granat. Lubię to. Szkoda, że ten nie granat pod prawym przyciskiem myszy. Dobra, no to póki co bawimy się w szczura w sumie. I to tak bardzo w szczura się bawimy. Co to za gówno? Nie wygląda na bezpieczne.
Czy mam tu jak przejść? Nie wiem. <laughs> Co? Ja mam się przycisnąć przez te kraty jakoś, czy jak? Nie no, jak popieścić, to bym się zmieścił. Ale widzę już jak. Zauważyłem. O! Będzie ludzi? Aha! To tylko po powietrzu był. Ej, scam. A czy ja mogę wyjść? Dziękuję. Won mnie stąd, gówniarzu. Dobra, no to idziemy w takim razie dalej. Ja na pewno gram na hardzie? O, barnakl. Póki co się pewnie śmieję, jakie łatwo. Również ja za kilka chwil. Oj, ta gra jest ciężka, czemu ja to... Dobra, gówniarze. Kurde. O kurde, mam 6 ammo. Ale sprawdziłem przy okazji, czy gram na... Oczywiście. O wow. Dobra, macie gran... Nie wiem, czy trafiłem, czy nie. Ale nie miałem amunicji. Nie no, tędy nie mogę. Dobra, musiałem się skupić po prostu. Jak mam się tam... Czy ja muszę... O, siema. Mogę ten... Nie no, za przeproszenie, jak się mam tam dostać? Widzę tam barnakle, ale... A, jestem głupi. Dobra, już wiem jak. Skill issue parkurowe w mojej ode mnie. O, mam jedno ammo. Co mnie parzyło teraz? O, zapamiętać, to parzy. Kysz, gówniarze.
Co to za durna mechanika, jakiejś pary z wody, kurde. O, coś my tu mamy. Coś od lambdy. Ale gdzie? Nie, no na pewno niżej. Albo jednak nie niżej. Nie! Gdzie ja mam najwcześniejszy zapis? Który jest? O! Czytaj. Dobra. Trzeba lucik widzowie zebrać. Wiecie jak jest. No i pięknie. Bo ogólnie mam też w planach... Co to jest? W planach mam też sobie zrobić tą grę na 100%. Zapewne nie będę nagrywał, bo to będzie... Znajdź wszystkie skrytki, bo na pewno wszystkich nie znajdę. Tak więc no. Ale będę robił tą grę sobie na 100%. Bo mam nadzieję, że achievementy nie będą jakieś przewalone. Dobra, chłopie, żryj to. <laughs> Jest tu co? O! Mamy tu coś. Przejście. O, lucik. Oła. Kurde, ze wszystkich stron, nie? Jestem tylko niewinnym Gordonem. Proszę mnie zostawić w spokoju. Czemu mnie broń mnie zmieniło? Super. Dobra, najpierw się wami, gówniarze, zajmę. Dobra. Dobra.
Ammunition depleted.
Jeszcze te gówna małe trzeba załatwić. To będzie wyzwanie teraz.
Ammunition depleted.
No i niestety mnie <laughs> zwyciężył ze mną. Dobra.
Ammunition depleted.
Ile to coś ma durability? Co jest z tobą? Dobra, zdychaj, wajfusie.
Minor detected.
Jeszcze ktoś?
Warning. Vital signs critical.
Powinien mieć tu wcześniej. No.
Ammunition Depleted. Minor lacerations detected. Warning. Vital signs critical.
A, bo ja mam 6 HP. Dobra. No chodźcie tu, gówniarze, już wszystkie.
Ammunition depleted.
No, odwalcie się ode mnie! Robale! Kurde, co za menda, poleciała w góry. Uff. Ale wiecie co? Podoba mi się, że to jest hard, że nie jest to hard pokroju w Half-Life 1, że nie masz praktycznie leczenia i masz miliard przeciwników. Powodzenia, tutaj dostajesz co chwila coś, możesz coś znaleźć. Przeciwników są cięższy, trudniejsi. Nie, ja będę musiał zobaczyć w ustawieniach, czy mogę zmienić, żeby mi broni od razu do łapy nie dawało. Dobra, sobie zapiszemy grę. Tutaj. O, czyż będzie jumpscare od headcraba? O ja pierdzielę, co to za pokój śmierci. Ale reakcję łańcuchową zrobiłem. Ała.
Ammunition depleted.
Kurde. Ktoś żyje jeszcze?
Ammunition depleted.
Oła. No, gówniak. Zdychaj. Walone manhaki, ale to upierdliwe gówno jest. Czy mamy tu jakiś lód? O! Raczej tam na górę muszę iść. No nie gadaj. Ale skam. Mogę to zniszczyć chociażby? Nie wiem, jakbym mógł to zniszczyć niestety. Dobra, no to... I co mi to dało?
Czy ja w tym wencie byłem? Nie no, na pewno byłem chyba w... To był ten went! A nie, ja skoczyłem przecież gdzieś. Ty, ja się chcę tam dostać w takim razie. Da się jakoś tam dostać? Nie no, musi... Nie no, bym musiał jakoś na tamto wskoczyć. Tylko że w tej grze nie ma wspinania się. A to nie są... Ja myślałem, że to jakieś zwłoki tu były. A to jednak nie są zwłoki. Jeszcze jedną próbę zrobię, najwyżej idziemy dalej, bo nie chcę tak marnować czasu. W jedynce to ja bym dostał już obrażenia z tej wysokości zapewne. Uff! Nie! Nie wiem, najpierw Alien był szczurem, teraz Gordon jest szczurem. Co wszyscy mają do zabawy w szczura w kanałach? Ja pierdolę. Kurwa. I czy da się tam jakoś dostać? Da się jakoś. Coś tam jest. Ale nie widzę sensownej Nie, to zablokowane. Dobra, walić to. Po prostu przechodzimy dalej. Najwyżej kiedyś ogarnę, jak to zrobić. No to co? Bał z łomem w łapie. Bo on tu jest dowalony. Uff, lód. To ja lubię. Czy mam jak to otworzyć? Odpowiedź mi... Chyba nie. Nie po to coś takiego by robili, że nie można było przez to przejść. Ale wiecie co, widzowie, wydaje mi się, że to jest perfekcyjny moment, żeby zakończyć ten odcinek z tej jakże pięknej gry. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o pytaniu, jak wam mijają wakacje i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!